Musimy oczywiście powiedzieć, że nie znamy w każdym szczególe Nowego Ładu, ale myślę, że dzięki temu zbliżeniu się do partii władzy będziemy mieli też czas i więcej możliwości, by te szczegóły poznać i może w jakiś sposób sugerować drobne jakieś zmiany czy kierunki i tak dalej. Ale w Nowym Ładzie jest sporo pomysłów, które były już komunikowane przez Kukiz piętnaście od dwa tysiące piętnastego roku. Wspomnę chociaż w dwa tysiące szesnastym roku złożyliśmy projekt ustawy o kwocie wolnej od podatku w wysokości trzydziestu tysięcy złotych. No ale wtedy akurat no, nie było jeszcze też mocy sprawczych czy jakby takich realiów gospodarczych, by tę kwotę wprowadzić prawdopodobnie i ustawa została, została, nie została przegłosowana. Ale cieszę się, że jest w tej chwili. To, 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 to jest naprawdę duża radość. Jest wiele rzeczy. Jest, myślę też, że jest, będzie zainteresowanie naszym programem, obywatelskim programem rolnym. No, wieś tutaj też wymaga, a może i bardzo wymaga, a nie też wymaga. Mówię to jako mieszkaniec wsi zresztą, więc, więc i absolutnie szczerze, no większego, większego zainteresowania, choćby sprzedaż bezpośrednia przez rolników w niedzielę, choćby ogarnięcie spraw konopi przemysłowych, podkreślam <laughs> przemysłowych, żeby nie było mieszane z innymi, które mogłyby zastąpić plastik. No wiele jest takich spraw, ale tutaj specjalistą jest Jarek Sachajko, ja się nie będę bardzo mocno w tych, w tych kwestiach wypowiadał i tak to wygląda.
Ale już został pan skrytykowany zarówno przez opozycję polityczną, jak i środowisko artystyczne, niektórych swoich dawnych kolegów. Zdaje się pan tą krytyką niespecjalnie przejmować.
Wie pani, z tymi kolegami to jest nadużycie, bo tam kilkakrotne wyjście na scenę czy wspólnie, no to trudno nazwać koleżeństwem. Natomiast, natomiast pani redaktor, ja idę po słuszne sprawy. Ja nie idę po spółki Skarbu Państwa, ja nie idę po stanowiska ministerialne, bo ja po prostu wiem, że ja, Paweł Kukiz, nie posiadam takich atrybutów, by zarządzać państwem, a ponieważ swoją Polskę kocham, wiem, gdzie jest moje miejsce. A moje miejsce jest przede wszystkim jako tej osoby, która niesie te idee, które jakby wzmocnią rolę obywatela w państwie i zmniejszą tą siermiężność i taki, takie uprzywilejowanie wszystkich, podkreślam, wszystkich opcji, wszystkich partii, przepraszam, nie opcji, partii politycznych. To są rzeczy do, tutaj mam na myśli też ordynację wyborczą. Przecież w Polsce nie istnieje indywidualna, indywidualne, bierne prawo wyborcze. W Polsce możesz startować do Sejmu tylko pod warunkiem, że albo jesteś członkiem jakiejś partii, albo swoje własne stado stworzysz, to wtedy możesz kandydować do Sejmu. Ale nie możesz już swojego powiatu, ze swojego powiatu startować do Sejmu. Ten fakt z kolei Indywidualnie. To z kolei powoduje, że, że człowiek, że, że poseł nie jest tak mocno związany z obywatelem, jak być powinien. Bardziej boi się oligarchii partyjnej niż gniewu obywateli, ponieważ ma pewność, że ordynacja jest tak skonstruowana, że jeśli nie będzie posłuszny względem partii, oligarchii partyjnej, to po prostu nie zostanie już posłem, bo go nie wpiszą na listę. Gdyby było prawo indywidualne, można by było, można by było startować samemu bez pomocy, konieczności pomocy żadnej partii. Ja przypomnę, że w dwa tysiące szóstym roku Prawo i Sprawiedliwość wyszło z propozycją zmiany ordynacji wyborczej na model taki podobny do niemieckiego, model ordynacji mieszanej. szesnaście list wojewódzkich partyjnych i dwieście trzydzieści posłów wybieranych indywidualnie, jak gdyby poprzez, poprzez jednomandatowe okręgi wyborcze. Tak to mniej więcej wygląda. I ten temat jest dyskutowany, również ten temat jest wpisany w nasze porozumienie, ale tak jak pani raczyła zauważyć, na to jest potrzebny czas. Trzeba ten, zrobić audyt obecnych okręgów wyborczych, zobaczyć, czy gdzieś nie nastąpiła depopulacja, czy ta, przy tej potężnej migracji to wszystko się pozmieniało. Więc, a potem druga jeszcze sprawa bardzo istotna i na to też potrzeba czasu, mianowicie czas na edukację obywateli w zakresie nowej formy głosowania. Ale jest dobra wola, więc zobaczymy, czas pokaże, jak się ta współpraca będzie układała. Ja tak jak powiedziałem, nie mam wielkiego problemu z Nowym Ładem, więc, więc no liczę tylko na, na, na takie rzetelne wywiązanie się z umowy przez Prawo i Sprawiedliwość i będzie dobrze.